Siema, siema. Tutaj Lord Kaczuch drugi i gramy sobie w, te, w Robloxa. Jailbreak. Y, siemanko! Y, z tej strony w Boni, bo nie wiem, jak mam się nazwać, więc nazwę się w Boni, bo ja nie jestem w Boni, tylko że no, że ja się naz- że na YouTubie jestem Iwi, a na Discordzie Boni.
Say what?
Temi. A ze mną jest Mandzio. No super, jak nie pamiętasz ni czyjegoś niku, to mów Mandzio. Mandzio. Zostaw mnie, Mandzio. <laughs> Nie budują, oni się, oni budują naprzód, potem do tyłu, potem z powrotem naprzód.
Dobra, ja mam, ja mam wszystko w Ender sześć. Ja mam trzy diaksy w Ender sześć. Jeszcze jeden i mamy Protection dwa. Yy, to ja naprawdę może powiem radę, żeśmy mieli. Masz żelazny set? Mogę ci kupić. Znaczy, dać ci złoto.
Mam żelazny.
Ja też mam żelazny. Tam jest, tam jest tyle złota, że...
Poczekaj. I ja robię tak, żebym, żeby miał wie, więcej chunków załadowanych.
Ej, bo żółci się biją z zielonymi, to ja tam bić na trzeciego. Tam się, ja się tam bijam.
To się wbij.
Nie widzi mnie? Nie widzi mnie, on ślepy. Mów mi, czy patrzy na mnie.
Ale mnie nie ma na wyspie.
Aha, bo on z kim był. Pa, on tam jest. Łóżko. To zmniejsz, ja szybko to pozbieram żelazo.
Uff, za dużo chunków. Czemu ja się nie...
To jest za dużo czanków.
dwadzieścia to może... dwadzieścia cztery max, dobra.
A few moments later.
Bo cheatujesz.
Ja? Kto? Ja? Cheatuję?
No.
Chyba ty.
Wiesz, kto to jest?
Nie, stary Kamil.
Sam zgranie.
Ciebie
Bałem, mówię. Proszę, uwierz mi. Mefi. Mefi? Ty zawsze gdzieś wejdziesz.